Witam serdecznie. W tym odcinku chcę Ci pokazać, jak zrobić słowo runiczne sen, czyli dream. Będę je robił w hełmie, a to słowo runiczne można też zrobić w tarczy. Także ja wybrałem sobie kościane oblicze, tak zwane Bone Visage BV, ze względu na fajny wygląd tego przedmiotu. Potrzebujemy run Jo, Jach, Pul. Kolejność jest bardzo istotna, nie możemy jej pomylić. Oczywiście pamiętajcie, że hełm musi być szary i mieć 3 gniazda. Także wstawiamy Jo, Jach i Pul. I zobaczmy, jak nam to wyszło. Mamy sen kościane oblicze. Przede wszystkim i dlatego robię to słowo, ponieważ po wyposażeniu zapewnia aurę Święty Wstrząs na poziomie 15. Jest mi to potrzebne do paladyna, którego tworzę. Zachęcam do obejrzenia filmiku Paladyn, Auradyn, który może już jest dostępny na moim kanale. Dalej. Mamy 20% do szybkości odzyskiwania równowagi. No niestety jest to minimalny roll FHR-a, mogło być aż do 30. 30% do obrony, 194 do obrony. Tutaj wylosowaliśmy średnią ilość, ponieważ jest to od 150 do 220. Mamy 12 plus 12 do wszystkich odporności, a mogliśmy wylosować od 5 do 20. No więc to <laughs> też tak średnio bym powiedział. No i 23% szansy na zdobycie magicznych przedmiotów, czyli trochę na osłodę, ponieważ roll był od 12 do 25. Osobiście wolałbym <laughs> więcej FHR-a, więcej obrony i więcej do wszystkich odporności, ale gramy tym, co mamy i cieszmy się z tego, co mamy. Także mam nadzieję, że filmik się podobał. Ja już tutaj odkładam kościane oblicze, sen i zachęcam do oglądania innych moich materiałków. Dajcie suba, łapkę w górę. W kolejnym zrobię sen w Świętej Rodeli. Trzymajcie się, cześć!